Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie i cieplutko. Dzisiaj w drugim poradniku dotyczącym Magic Herculesa postaramy się omówić dwa zagadnienia. Po pierwsze, obiecałem Wam już w poprzednim, pierwszym poradniku, że pomogę Wam zrozumieć, bo to jest istotne, taki ten fragment, który bywa trochę tajemniczy dla początkujących osób. Nie po to, żeby to analizować pod kątem może ten fragment kodu języka C i to omówić, bo tutaj jak zwykle zapraszam na nasz kurs C. Bardziej co tu się dzieje tak ogólnie w stosunku do tego, co robi Magic Hercules. No właśnie, ale żeby zrozumieć, co robi Magic Hercules, jak on działa, to warto spojrzeć na niego poprzez pryzmat, poprzez okulary, lornetkę zwaną analizatorem stanów logicznych. Dlatego też pozwólcie, że przywołam na ekran analizator stanów logicznych, podpiąłem sobie do pierwszej linii analizatora sygnał W S out z naszego, e, z naszego, słuchajcie, Magic Herculesa. Tu na dole zobaczcie, że wyjmę procek, który go steruje, a zatem na początku będziemy liczyli na to, że odpali on się w trybie testera i tak też będzie. Zobaczmy, co on generuje, bo jak wiecie, on zaczyna generować sygnał testowy, kiedy ma stan wysoki, stan wysokiej impedancji na dwóch wejściach M O S I i S C K, zamienia się w tester, zaczyna migać. Zobaczmy najpierw, jak to wygląda na analizatorze, a przede wszystkim jak to się zaczyna i co jest robione i jaki to ma głęboki sens. Klikam, zatem widzicie, zasilanie jest wyłączone tutaj programatorem, ta diodka na górze się nie pali zielona, więc klikam start, włączam zasilanie, proszę bardzo, ruszyła maszyna po szynach, Magic Hercules ruszył, zaczyna coś się dziać, a w kamerze na dole widzicie, że rozpoczęły się sekwencje testowe, teraz zapala się, to ładnie widać te przebiegi na górze, jakieś włączanie, wyłączanie kolejnych diodek. Zatrzymajmy, bo dalej to już będą leciały różne sekwencje testowe, to nas nie tak bardzo interesuje. Interesuje nas sam ten moment startu, moi drodzy. Przesuniemy sobie i widać, że moment startu po włączeniu zasilania to jest gdzieś w tej okolicy. Tutaj takie dwie cieniutkie szpileczki nastąpiły, dwie nanosekundy, jakieś szesnaście. To słuchajcie, to jest moment, kiedy pierwszy raz są, jest skonfigurowany pin W S out i tam procek sobie zmienił być może wejście, wyjście i tak dalej, ustawił sobie port wejścia, wyjścia, jakiś stan na nim zerowy i proszę bardzo, następnie Magic Hercules odczekał około dwieście sześćdziesiąt sześć milisekund, po czym wystartował z takim oto przebiegiem, który trwa, od razu sobie zobaczymy jego długość w milisekundach, proszę bardzo, około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć przecinek jeden milisekundy. Co on tutaj robi, ten Magic Hercules? Otóż po włączeniu nawet w trybie testera, on próbuje wysłać, w zależności od tego, w jakim trybie jeszcze jest tego testera, czy dziesięć procent mocy, pięćdziesiąt czy sto procent. Akurat w dziesięć procent mocy, czy nawet w, tutaj akurat w nieważne jakim, próbuje wysłać sygnały na Magic L E D, tak jakby miał podłączonych tysiąc dwadzieścia cztery diody. Na maksa można powiedzieć, tak? I więc tu jest tysiąc dwadzieścia cztery diody i zobaczcie, że to jest prawda. No tutaj nie będziemy sobie tego zliczać, ale jak mamy pierwszą diodę L E D w środku wbudowaną, to leci sobie do E, G, R, B, G, R, B i tak dalej. Przy czym tutaj są emitowane same zera z częstotliwością, zobaczcie, osiemset kiloherców równiutko generuje nam w miarę Magic Hercules. Czyli można powiedzieć, że on tak jakby po starcie, po chwili odczekania zeruje tysiąc dwadzieścia cztery diody. To nic, że wy macie do Magic Herculesa podłączonego na wyjściu na przykład kilka swoich diodek. On spróbuje wykasować wszystkie, jakie tylko są. To bardzo pomaga, szczególnie gdy na początku uczymy się pracować z Magic Hercules, w ogóle z Magic L E D-ami, gdzie jeszcze nieumiejętnie tworzymy kod z długiej taśmy, chcemy pracować na tylko jej połówce, określamy sobie, że mamy zamiast załóżmy pięćset diod, to że mamy dwieście pięćdziesiąt sześć, potem na wreż-, jak tam na resztce pojawią się jakieś mrugną diody, zostaną, trzeba kasować oddzielnie. Magic Hercules zawsze na początku przyjdzie, posprząta miotłą, wygasi wszystkie diody. To jest ten start, po tym to rozpoznajemy, oczywiście. Tylko że jak on już rozpocznie procedurę testową, to trzeba ją jakoś przerwać. Nadrzędny procek, który teraz będzie chciał z nim współpracować i zacząć coś wysyłać na S P I, to będzie musiał w jakiś sposób tą procedurę przerwać. Nie ma to żadnego sygnału przerwania do Magic Herculesa ani niczego innego. Jak to działa? Zaraz Wam powiem. Zobaczcie, że tutaj później jest przerwa równo pięćset milisekund i zaczyna się trochę mniejsza sygnał z mniejszą ilością diod. Tutaj już widać włączenie tych pierwszych kolorków R G B na diodach. Pierwsze trzy diody, prawda, w trybie R G B, potem, jak mówiłem, spacja, jedna dioda nie świeci i tak dalej. To jest ten początek, czyli zapalają się te diodki R G B. Potem jest oczekiwanie półtorej sekundy, diodki są gaszone, po zgaszeniu czeka Magic Hercules dwieście milisekund, znowu włącza R G B. To już trwa krócej, potem znowu czeka półtorej sekundy, znowu gasi, e, znowu czeka dwieście milisekund, znowu zapala R G B, to tak widzicie, widzieliście to miganie. Ja pozwolę sobie w drugiej kamerze jeszcze raz wyłączyć zasilanie i włączyć. Zobaczcie, najpierw zostały skasowane, a potem R, G B, G R B, tutaj u niego G R B i potem dopiero zaczyna tutaj to, co widzimy, to właśnie rozjaśnianie na zielono, później rozjaśnianie na czerwono i tak dalej. To wszystko się tutaj dzieje, prawda? Mamy rozpoznane, ale nas interesuje właśnie ten, e, sam począteczek, czyli jak to przerwać. Dlatego w-, e, pomyślałem, że dobrze będzie podłączyć się analizatorem pod linię jego wejściową, e, Magic Hercules S C K in, żebyśmy mogli obserwować z kolei, co generuje nam procek, który ostatnio żeśmy zaprogramowali, prawda? Dlatego ja sobie wezmę, wezmę tego procka A T T I N trzynaście, to jest ten, muszę przez lupę zobaczyć, zasilanie mam wyłączone, bezpiecznie mogę go włączyć, proszę bardzo. Podłączę teraz sobie ten sygnał, yy, drugi sygnał analizatora pod S C K.
I zobaczymy teraz, co będzie po włączeniu zasilania się działo. Jak to skorelować? Uwaga, start. Czekamy. Na, na programatorze włączam zasilanie. Proszę bardzo, tym razem nie włączyła się procedura, słuchajcie, testowa, tylko włączyło się to, co jest oprogramowane w naszym, no tylko raz się zdarzyło, proszę bardzo. Zobaczcie, teraz nie leci cała procedura testowa, tylko sam począteczek nastąpił, ale jaki? Spróbujmy to sobie poszerzyć. O tutaj. Widzicie, na górze widać start nawet bez tych początkowych takich tam kreseczek, piknięć. Tutaj Magic Hercules spróbował kasować tysiąc dwadzieścia cztery diody. I zobaczcie, że w czasie, kiedy je kasuje, znowu to leci z prędkością powiedzmy te osiemset kiloherców, prawda? Tyle tylko, że tak jak wam mówiłem, tam po drodze gdzieś jest taka mała przerwa. Proszę bardzo, w tym miejscu. I sprawdźmy sobie przed przerwą, cały czas mamy osiemset kiloherców, czyli widać, że z jednej strony nasz procek, ten na dole na pomarańczowo, to nasz procek Atetiny trzynaście nadaje swoje wgrywanie kolorku, na przykład tego żółtego, czy też tam ta dziwna procedurka leci. Tak naprawdę też próbuje wyzerować wszystkie tysiąc dwadzieścia cztery diody, bo chodzi o to, żeby jak najszybciej się to stało. Tyle tylko, że nasz procek na S C K nadaje, zobaczcie z jaką prędkością, czterysta, około czterysta osiemdziesiąt cztery, czterysta osiemdziesiąt dwa, czterysta osiemdziesiąt kiloherców, prawda? No, jak sobie zajrzymy do naszej prezentacji, do tej tabeli, to widać, że dla kwarca taktowania osiem megaherców powinno to być czterysta dwa kiloherce, prawda, na S C K, ale my przecież mamy Atetiny trzynaście, który ma dziewięć, nie osiem megaherców, tylko dziewięć przecinek sześć megaherca, to tylko dlatego on tutaj nadaje troszkę szybciej. Ale zobaczcie, że jakby nie może się przebić nasz procek Atetiny trzynaście, nie może się dostać i rozkazać Magic Herculesowi, żeby on już generował tutaj sygnał. On cały czas nie słucha i generuje swój sygnał osiemset kiloherców, ale tylko do czasu, słuchajcie, do czasu tej takiej tajemniczej przerwy, ponieważ on jakiś czas generuje, ale jednocześnie w tej przerwie sprawdza, czy przypadkiem z zewnątrz na M O S I S C K ktoś do niego nie puka, halo, halo chłopie, ja chcę nadawać, tak? To był taki najlepszy moment, żeby oprogramować Magic Herculesa, jak on ma działać. W tej przerwie, zobaczcie, tuż pod koniec tej przerwy jeszcze widzimy, że leci sobie tam siedemset dziewięćdziesiąt osiem, osiemset kiloherców ca-, cały czas. Ale po przerwie tutaj jakieś takie dwie szpileczki wygenerował, czyli można powiedzieć, że odtąd zaczął już robić. Tu mogły polecieć błędy, ale generalnie S C K i na M O S I jest nadawane jakby cały czas zero. W związku z tym to się dla nas nie objawia jakimś miganiem i tak dalej, ale od tej pory widać, że Magic Hercules zaczął słuchać wejściowego sygnału S P I, bo już jest generowane około, wejdźmy tutaj sobie do, do tego rządku, około te czterysta sześćdziesiąt cztery, czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta tam ileś, czyli tutaj mamy czterysta osiemdziesiąt trzy, tutaj nam się z tego robi jakieś czterysta sześćdziesiąt cztery, no czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, no to w zależności od tego, jak tutaj analizator, słuchajcie, praktycznie widać, że ta sama częstotliwość, która jest na S C K generowana przez A T Tiny trzynaście, pojawia się na wyjściu do Magic L E D-ów, tyle tylko, że cały czas są generowane to sygnały z zerem, czyli nasz procek, czyli nasz procek przejął w tym momencie, powiedział prrr Magic Herculesowi. On się zatrzymał i mówi, dobra, ja wol, od tej pory ja ciebie słucham, i ten generuje takie coś tutaj do końca z tymi zerami. Wiecie, co to jest to generowane tutaj odtąd dotąd? To jest właśnie generowane, tego nie chcę, to jest generowany ten fragment tutaj. Same zera również wysyłane z naszego e, procka A T Tiny trzynaście w czasie inicjalizacji. Fajnie to wygląda, teraz zaczynacie rozumieć, o co chodzi. Później mamy przerwę po włączeniu zasilania dziesięć milisekund. Sprawdźmy, czy rzeczywiście widać dziesięć milisekund. Tutaj podjeżdżamy, proszę bardzo, jest dziewięć przecinek osiemdziesiąt osiem milisekundy, tak? I tutaj leci i leci już tylko sygnał na nasze szesnaście diod. Zobaczcie, sygnał S C K, e, z, e, MOSI już tu nie pokazuję, bo no nieistotne, e, leci sobie e, MOSI, e, prawda, z częstotliwością około te, e, gdzie to jest czterysta osiemdziesiąt kiloherców i oczywiście ten z podobną częstotliwością przerabia to na język Magic L E D-ów szesnaście diod, ale zobaczcie, to jest po włączeniu zasilania. A teraz zrobię zgoła inne doświadczenie. Teraz tak, wyłączam zasilanie, klikam start i teraz jak włączę zasilanie, to po chwili nacisnę jeszcze reset i zobaczymy, czy po każdym resecie czy włączeniu zasilania będzie podobnie zachowywał się Magic Hercules w porównaniu również do naszego układu A T Tiny trzynaście, który jest inicjalizowany w ten taki, wydawać by się mogło, dziwny sposób. Uwaga, włączam zasilanie, a teraz klikam reset. Reset, klik, widzicie? Stop. I teraz proszę bardzo, tak się zachowuje zarówno nasz procek A T Tiny trzynaście po włączeniu zasilania, ale uwaga, tylko po włączeniu zasilania. Natomiast po kliknięciu przycisku reset widać, że zachowuje się nasz procek A T Tiny trzynaście inaczej, prawda? Co więcej, w Magic Herculesie też to inaczej wygląda. Co więcej, kliknę to jeszcze raz, zrobię kilka resetów. Włączam zasilanie, klikam reset, jeszcze raz reset, jeszcze raz reset. Proszę bardzo, tak to wygląda, moi drodzy. Każdy następny reset zachowuje się w ten sam sposób, a włączenie zasilania jest w jakiś dziwny, tajemniczy sposób rozgraniczone. Otóż tu w tej procedurze tajemniczej, po pierwsze, za pomocą bitu external, external reset, którego pobieramy z rejestru M C U S R, albo w niektórych innych prockach A V R jest to rejestr o nazwie M C U C S R.
Po to są te hash define'y, które są tak dobrane, żeby w automatyczny sposób zamieniały tę nazwę rejestru, przypisywały do nazwy M K M C U S R, którą tutaj sobie ja sam wymyśliłem, ale dzięki temu ogarniamy wszystkie procki A V R, jeśli chodzi o kompilację, żeby nie było problemu. A każdy procek A V R może wykryć dzięki temu bitowi w tymże rejestrze, czy restart, na, to, to może być dla Was ciekawe również przy programowaniu w C procków, może tam Wam się też do tego przydać. Zobaczcie, ja w zależności od tego, czy jest zwykły reset zewnętrzny zwarty do masy na chwilkę, czy podczas programowania procka, to on mi się inaczej zachowa, czyli wykona mi tego ifa, prawda, i wykona mi tą procedurkę, czyli to nastąpi tylko po włączeniu zasilania, wysłania, wysłanie tych tysiąc dwadzieścia, tysiąc dwadzieścia cztery razy trzy, czyli do tysiąca dwudziestu czterech diod wyślę sekwencję samych zer. My to kasujemy, ale jednocześnie po to to robimy, żeby po włączeniu zasilania, moi drodzy, przechwycić kontrolę w tej przerwie tutaj, którą widzicie, nad Magic Herculesem. Czyli my wysyłamy do tysiąca dwudziestu czterech diod, te, ta sekwencja w Magic Herculesie zostaje skrócona tak naprawdę, bo w tej przerwie Magic Hercules widzi, aha, puka do mnie ktoś, no to ja muszę przerwać swoją robotę i od tej pory już ciebie grzecznie słucham. Później, jak widzicie, to grzeczne słuchanie jest naprawdę po, po dziesięciu milisekundach. Po tych dziesięciu milisekundach już leci nam tylko na ilość L E D C N T ustawienie tego koloru na szesnaście diod, ale później była, był czas wolny i kliknąłem reset. Po resecie Magic Hercules robi sobie taką szpileczkę, ale to jest świadoma szpileczka. Dlaczego? Dlatego, że po resecie nasz A T Tiny trzynaście, zobaczcie, generuje taki sobie tutaj sygnał dziwny przy, podczas ustawiania pinu przez okres, przez czas około załóżmy dwieście milisekund ma stan wysoki. Już tam nieważne, czy to jest z powodu napisania programu tak, czy inaczej, generuje taki stan wysoki tutaj. Magic Herculesowi się wydaje, aha, zobaczyłem stan wysoki, to próbuję to skonwertować od razu, być może on do mnie gada i mówi mi, żebym przesłał dane do Magic L E D ów, a tymczasem figa z makiem. Nie ma dalszej części, więc on tylko tą szpileczkę wygenerował. Ta szpileczka w ogóle nie wpłynie na Magic L E D-y, to jest kompletnie nieistotne. Za to, gdy już ten stan wysoki opadnie w naszym procku, nastąpi dziesięć milisekund przerwy, ale dziesięć milisekund to nie te tutaj w tej procedurze, bo ta procedura już po resecie się, słuchajcie, nie wykona. Jest to dziesięć milisekund tutaj stąd brane, widzicie? W tamtym przypadku też było to dziesięć milisekund, nie wspomniałem. Ale teraz po kliknięciu przycisku reset to jest niewykonywane. To dlatego na przebiegu w analizatorze stanów logicznych nie widzimy, nie widzimy znowu tego kasowania tysiąca dwudziestu czterech diod po zwykłym resecie. Bo Magic Hercules, słuchajcie, tutaj raz po włączeniu zasilania się zainicjalizował, posłusznie zaczął się słuchać naszego procesora, czy to będzie A T T trzynaście, czy jakaś twoja Atmega i dalej to on nie daje się zresetować. On cały czas już pracuje Na naszą korzyść. Tylko fakt, że my tutaj mu reseta robimy temu naszemu prockowi A T Tiny trzynaście, że on generuje, to tylko dlatego widzimy tą szpileczkę. W normalnej pracy, kiedy nie będziemy go ciągle resetowali, to on będzie za każdym razem, gdy mu wyślemy na S C K i na M O S I jakieś sygnały mówiące, jak ma zapalić szesnaście diodek, to on to tutaj zrobi. I moi drodzy, to jest ten właśnie ciekawy mechanizm, czyli ładujemy sobie informację z rejestru M C U, S R albo C S R, czy ma, mieliśmy reset taki ręczny, czy też z powodu zaprogramowania procka, czy to był power on reset, tak? Jeśli to był ręczny, to nie wykonujemy tego łącznie z tym oczekiwaniem dziesięć milisekund. I to jest jakby najszybszy czas, jeśli chodzi o aktywację Magic Herculesa bezpośrednio po włączeniu zasilania. Można by było tak naprawdę zamiast tego, moi drodzy, użyć, tu wszystko zakomentuję, można by było zamiast tego wszystkiego użyć jakiegoś zwykłego delaya, delay M S, słuchajcie, trzysta pięćdziesiąt, bo ja wiem, że tak mogłoby być, trzysta pięćdziesiąt milisekund i też by to działało. Tyle tylko, że jak widzicie, cała ta operacja sprowadzi się do w-, zajęcia czasu i to tylko przy starcie procka, raz, i to tylko po włączeniu zasilania, sześćdziesięciu dziewięciu milisekund około, czy siedemdziesięciu, żeby nam się to wysłało, a w tym przypadku za każdym razem, gdy będziemy wywoływali w mainie, em, init, e, naszego Magic Herculesa, będzie musiało to trwać nie około siedemdziesiąt milisekund, ale trzysta pięćdziesiąt milisekund. Co jest lepsze? No każdy potrafi sobie sam odpowiedzieć, więc żeby tego, to też jest, nie jest tak naprawdę takie istotne, bo nawet co nam to po starcie, że poczekamy te trzysta pięćdziesiąt milisekund. Ten Magic Hercules i tak zacznie działać, gdy tylko zaczniemy mu nadawać kolejne sygnały, sygnały, bo on zawsze w pewnym momencie po nadaniu tej swojej sekwencji startowej i tak posłucha w końcu którejś sekwencji wysłanej z naszego procka i zostanie ona przerwana i grzecznie już Magic Herculesik będzie gadał z naszym prockiem. Myślę, że ten pogląd bardzo warto zobaczyć, przyjrzeć się, jak wygląda konwersja sobie na analizatorze stanów logicznych, bo zobaczcie, mamy jeden do jednego tłumaczone, tak jak to było zresztą, po, przypomnę Wam prezentację. Zobaczcie, w prezentacji już Wam pokazywałem, jak to jest robione. Właśnie to te sygnały widzimy. Sygnał W S out, czyli N Z R, tu mamy S C K, widzicie S C K narastający, po chwili pojawia się tutaj stan narastający, y, który tłumaczy sobie, on robi translację z S P I, tak, M O S I zero, tutaj stan narastający, to on generuje odpowiedni sygnał. No jest to ciężkie do zakodowania w takim specjalistycznym scalaku, który my tu robimy, ale to właśnie tak działa i to widzimy. Tyle tylko, że w prezentacji kiedyś to na sucho to widzieliście, a teraz możecie, e, przyjrzeć się temu po raz pierwszy na żywo i sami będziecie mogli potestować, bo przeważnie wszyscy studenci moi po kursie C moim Z Akademii Atnel, to wiedzą, że bez analizatora stanów logicznych to w ogóle żyć nie można. Bez analizatora firmy Salae i to nie chodzi nawet o ten drogi, który ja używam, oryginał, tylko taki tani klon z Allegro, czy tam z innego portalu aukcyjnego, gdzie on kosztuje trzydzieści złotych. Więc bawcie się tym, sprawdzajcie, zobaczcie, o co chodzi, potestujcie to w różnych innych sytuacjach. A tymczasem ja zrobię małą przerwę i w kolejnym, w kolejnej części, no, do tego kodu, który mieliśmy wcześniej, ja skopiuję cały ten kod, nawet może teraz, tylko wiecie co, tutaj miałem to zakomentowane, to oczywiście odkomentuję, bo chcę, żeby to działało. Co więcej, tą krótką procedurę send byte sobie w tym nowym kodzie już skasujemy, a będziemy używali tej bardziej roz, rozbudowanej procedury, którą za chwilkę sobie tutaj wkopiujemy do nowego projektu. Zatem ja mogę na tą chwilę nawet zrobić tutaj, słuchajcie, zamknąć te pliki, zrobić prawy klawisz, copy, w tutaj gdzieś w tym obszarze prawy klawisz, paste i zróbmy sobie projekt M H test, y, M H test zero dwa, żeby to się prawidłowo wszystko skopiowało. Ten zmniejszymy, ten powiększymy, main, proszę bardzo. Wkleimy z naszego P D F-a, moi drodzy, tą bardziej rozbudowaną procedurę wysyłania pojedynczego bajtu od razu, a tamtą skasujemy, bo od tej pory chcemy już pięknie używać wszystkiego tak jak należy, czyli tutaj mieliśmy ten send byte taki krótki, całą ją, zobaczcie, kasuję i z P D F-a wklejam to z tymi hash define'ami, żeby to już mi działało z każdym prockiem Atmega taktowanym nawet do dwudziestu czterech megaherców i z przeróżnymi diodami Magic L E D-ami. Bardzo fajna rzecz, mam nadzieję, że to będzie Was cieszyło. A teraz po przerwie, jak mówiłem, spróbujemy sobie zakodować kilka dodatkowych ciekawych funkcji, bo do tej pory to tak jak ktoś nie wiedział dokładnie jeszcze co, jak z tym robić, prawda, no to no dobra, mógł zmienić ten kolorek statyczny, ale jak tu sobie zapalić każdą diodę, w końcu są to adresowalne diody, żeby każda świeciła w innym kolorze, albo żeby wszystkie się rozjaśniały, świeciły różnymi kolorami. No po to jest ta dzisiejsza lekcja, ten dzisiejszy poradnik, mała przerwa, zaraz wracam, hej.